Mówi się też dużo o rzekomym powrocie Rodzinki.pl. Czy ty nam możesz coś powiedzieć na ten temat? Bo ciebie oczywiście pamiętamy z tej produkcji, jak wiele polskich gwiazd.
A co byś chciała wiedzieć?
No czy będziesz, czy się przygotowywujesz, co możesz nam zdradzić?
Zdradzić mogę niewiele. Mogę ci powiedzieć, że będzie. To jest wiadome już.
To jest zaklepane, dobra?
To jest już zaklepane, przycisk został włączony, produkcja prężnie pracuje. Ja jeszcze na planie nie byłam, ale stoję w pasach startowych. Wiem już, kiedy się pojawię, nie mogę niestety za dużo zdradzić. Sama też za wiele nie wiem. Na pewno mogę powiedzieć, że wątki będą mega ciekawe. Myślę, że Państwo się nie spodziewają takich kombinacji. No i to na razie tyle, co mogę powiedzieć.
Jeszcze mam inne pytanie. Dzisiaj się nad tym zastanawiałam. Jestem ciekawa, jak do tego podchodzisz, bo jeżeli wejdziesz na plan, to dojdzie do takiej konfrontacji życia prywatnego z zawodowym. Mówię o twoim byłym chłopaku, który też grał w tym serialu. Pewnie zobaczymy go w najbliższym sezonie. Czy ty sobie w ogóle wyobrażasz to spotkanie?
Nie wizualizuję go sobie. <laughs> Jakby Adam był w serialu od początku. Ja doszłam w czwartym sezonie. Myślę, że będzie dosyć normalnie. My się z Adamem zresztą widzieliśmy już na planie Algorytmu Miłości. Zresztą robiliśmy też 2 czy 3 lata temu film Święta Inaczej. Mamy ten związek już za sobą, oboje poszliśmy w dwie różne strony, także myślę, że będzie...
Okej, bez złych emocji.
Tak, jak najbardziej.
Super. To jest fajne, bo wiesz, niektórzy jednak drą ze sobą koty po rozstaniu, a też są tacy, którzy są dla siebie tacy, wiesz, pokojowo nastawieni.
To nie, my absolutnie, my podaliśmy sobie rękę i jest wszystko w porządku.